Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w Sanktuarium Maryjnym w Mstowie, w Sanktuarium Matki Boskiej Mstowskiej Miłosierdzia. Mstów jest miejscem bardzo cennym historycznie. Pod koniec XII wieku przybyli tutaj kanonicy regularni i już w roku 1212 odbył się tutaj synod biskupów, co świadczy o tym, że w XIII wieku Mstów był bardzo ważnym miejscem, ośrodkiem kultu, ważnym również ośrodkiem gospodarczym tutaj na tych ziemiach. Mstów znajduje się 13 km od Częstochowy, dlatego też pielgrzymi, którzy pielgrzymują do Sanktuarium Jasnogórskiego, nawiedzają też nasze sanktuarium, aby wyprosić potrzebne łaski dla siebie oraz dla swoich najbliższych. Na podstawie dokumentu z roku 1218 biskupa Iwona Odrowąża wiemy, iż do parafii mstowskiej należało wiele ziem, między innymi do parafii mstowskiej należały tereny Częstochowy. Na terenie naszej parafii znajduje się jeszcze jedno sanktuarium, sanktuarium świętego Ojca Pio na Przyprośnej Górce. Do klasztoru mstowskiego i do kościoła w ciągu wieków przybywało wiele ważnych postaci, między innymi królowie oraz książęta polscy. Przybywali tutaj biskupi, między innymi gościł w tym klasztorze błogosławiony Wincenty Kadłubek. Klasztor mstowski leży na szlaku zamków i klasztorów warownych Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Dojeżdżając do naszego klasztoru i do kościoła, z daleka widać mury obronne, XVII-wieczne, z basztami, które przypominają o wojnach XVII-wiecznych toczonych na tych terenach. Obecny kościół ma wyposażenie barokowe, XVIII-wieczne. Na uwagę na pewno zasługuje ołtarz główny, który jest dedykowany Matce Bożej Wniebowziętej. Widzimy w głównej nastawie ołtarza figurę Wniebowzięcia Dziewicy Maryi. W górnej kondygnacji ołtarza jest przedstawiona Trójca Święta, natomiast Maryję otaczają czterej doktorzy Kościoła Zachodniego: święty Ambroży, święty papież Grzegorz Wielki, święty Augustyn i święty Hieronim.
Święty Augustyn jest postacią wyjątkową w Kościele, ponieważ jest on również patronem mstowskiego Kościoła, jako że kanonicy regularni, którzy opiekują się tym sanktuarium, czczą jako patriarchę i założyciela zakonu świętego Augustyna z Hippony, który to jako jeden z pierwszych biskupów na przełomie IV i V wieku wprowadził wspólne życie kleru. Początki zakonu to koniec IV wieku, kiedy Kościół mógł normalnie funkcjonować, mogły się rozwijać struktury Kościoła po uzyskaniu przywilejów nadawanych przez cesarzy. Wtedy też biskupi zabierali do swoich domów i gromadzili w swoich domach kapłanów, którzy razem z nimi chcieli modlić się, zgłębiać święte pisma, pochylać się nad księgami oraz pracować duszpastersko, pracować wśród ludzi. Ideałem tej wspólnoty zakonnej było przesłanie z dziejów apostolskich, że jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących i wszystko mieli wspólne, nikt nie nazywał swoim tego, co posiadał. Klasztory kanoników były bardzo liczne w okresie średniowiecza. Można było je spotkać praktycznie w każdym kraju Europy. Nazwa naszego zakonu, kanonicy regularni laterańscy, wiąże się z tym, iż kanonicy byli to księża zapisani w kanonie, w rejestrze duchowieństwa. Regularni, dlatego że przyjęli oni regułę świętego Augustyna, laterańscy, jako że prowincja polska kanoników regularnych związana jest z Włochami. Tam przez pewien czas, gdy jeszcze papież stacjonował na Lateranie, tam była jego katedra, kanonicy w klasztorze, który do dziś można podziwiać przy Bazylice Laterańskiej, tam również pracowali, razem z papieżem modlili się i dlatego do dnia dzisiejszego kanonicy regularni w niedzielę noszą uroczysty strój, którym jest sutanna papieska, biała sutanna z pelerynką. Kanonicy regularni posługiwali w Mstowie od początków, czyli od przełomu XII i XIII wieku. Posługiwali aż do czasów zaboru, do roku 1819. Niestety w wyniku kasat wielu klasztorów kanonicy musieli opuścić ten klasztor. Dzięki życzliwości księdza arcybiskupa Stanisława Nowaka powrócili tutaj w roku 1990. W kościele mstowskim doznaje wielkiej czci obraz Matki Bożej, który w sanktuarium znajduje się od roku 1647. Z obrazem tym związana jest piękna historia. Otóż, podobnie jak dziś, pielgrzymi przybywający na Jasną Górę do naszego głównego sanktuarium narodowego nabywają różne pamiątki, między innymi wizerunki Matki Najświętszej. Tak było i przed wiekami. Pątnicy, którzy przybywali do jasnogórskiego sanktuarium, mogli nabyć obrazy ukazujące Czarną Madonnę. Jeden z takich obrazów nabyła Zofia Zamojska i Jako pamiątkę pielgrzymki wzięła go do swojego domu. Niestety po pewnym czasie Zofia bardzo ciężko zachorowała, została sparaliżowana. Gdy ten paraliż nie ustępował, domownicy już stracili wszelką nadzieję. Zofia w pewnym momencie zaczęła pokazywać znaki rękami, aby podano jej wizerunek Matki Najświętszej, który wisiał w jej domu i który był właśnie przywieziony z pielgrzymki na Jasną Górę. Gdy domownicy spostrzegli, że Zofia domaga się, aby przyniesiono jej ten obraz Matki Bożej, wtedy domownicy zdjęli go z ściany, pobłogosławili Zofię tym wizerunkiem i w tym momencie Zofia odzyskała mowę, zaczęła odmawiać pozdrowienie anielskie. Dla domowników domu Zamojskich był to jawny cud, o którym szybko się rozniosła wieść po wielu okolicznych wioskach. Przybywali oni do domu Zamojskich, aby modlić się przed wizerunkiem uznawanym za cudowny. Po pewnym czasie Zofia Zamojska wyszła za mąż za Baltazara Wężyka Widawskiego i obraz został przeniesiony do ich wspólnego domu. Nadal cieszył się on sławą cudownego wizerunku Matki Najświętszej. Przybywali do nich liczni sąsiedzi oraz krewni i znajomi, aby modlić się przed tym wizerunkiem. Była również znana, jak podają kroniki, historia osoby opętanej, kobiety opętanej przez złego ducha, która to po pobłogosławieństwie obrazem Matki Bożej została uwolniona od jego działania. Zofia i Baltazar postanowili oddać ten obraz do jednego z kościołów, aby umożliwić jego kult. I tak obraz Matki Bożej trafił do mstowskiego kościoła. Tu znajduje się do dziś, już co prawda w kolejnym wybudowanym na tym wzgórzu kościele. Obraz przedstawia Matkę Bożą Częstochowską, jest dokładnie rytowaną kopią obrazu jasnogórskiego. Widzimy na nim twarz Maryi oraz Dzieciątka. Pozostała część obrazu jest zasłonięta srebrnymi sukienkami. Obraz ten do dnia dzisiejszego otaczany jest kultem. Przybywają tutaj liczne pielgrzymki ze Śląska i z innych rejonów Polski. Przybywają również pielgrzymi z zagranicy. Obraz ten czczony jest również bardzo przez parafian. W każdą środę w naszym kościele odbywa się nowenna ku czci Matki Bożej, na której przedstawiane są prośby i podziękowania. W kronikach klasztornych zostały odnotowane różne łaski otrzymane za wstawiennictwem Matki Bożej Mstowskiej Miłosierdzia. Są odnotowane uzdrowienia, również uzdrowienia małych dzieci, którym zagrażało niebezpieczeństwo śmierci.
W lipcu 2000 roku obraz Matki Bożej został koronowany. Koronacji dokonał ksiądz arcybiskup Stanisław Nowak. Koronacja odbyła się na Błoniach Mstowskich, aby w tym obrzędzie mogło uczestniczyć jak najwięcej pielgrzymów oraz parafian.
Chcemy ukoronować bardzo starą kopię wizerunku Matki Bożej Jasnogórskiej, jedną z najstarszych, słynącą łaskami wielkimi w XVII wieku, uzdrowicielkę ludzi tak wielką, że chciano ten obraz umieścić na Jasnej Górze. Nie wypadało jednak dwóch obrazów czcić i dlatego tutaj został umieszczony.
Obraz Matki Bożej Mstowskiej otrzymał tytuł Matki Miłosierdzia. Parafianie bardzo kochają Matkę Bożą. Świadczy o tym fakt, iż wielu z nich po przyjęciu Komunii Świętej podczas Eucharystii od razu podchodzi do ołtarza Matki Bożej i tam trwa w dziękczynieniu przed obrazem Matki Bożej. W mstowskim kościele bardzo żywy jest również kult świętego Walentego. Znajduje się w nim otoczony kultem obraz świętego Walentego. W kościele znajdują się również relikwie tego świętego męczennika. 14 lutego gromadzą się tutaj parafianie i pielgrzymi na odpuście ku czci tego świętego. Jest sprawowana uroczysta suma odpustowa, po której jest nabożeństwo do świętego Walentego, możliwość ucałowania relikwii. Przybywają na to nie tylko zakochani, ale różni ludzie w różnym wieku. Wiemy, że święty Walenty jest patronem i zakochanych, i osób chorych psychicznie, epileptyków. Można wypraszać również u niego inne łaski. Patrząc na ołtarz świętego Walentego, widzimy w nim figury osób, które przychodzą po jego pomoc. To rzadkość, bo zazwyczaj na ołtarzach widzimy postacie świętych bądź aniołów. Natomiast w naszym ołtarzu świętego Walentego znajdują się osoby, które przychodzą prosić o jego łaski. Święty Walenty był bardzo pobożnym kapłanem. Sława o nim i cześć szerzyła się w całej krainie, w której on działał. Gdy kobieta urodziła dziecko, ono od razu po urodzeniu było bardzo chore, było nawet na wpół umarłe. Kobieta, nie wiedząc już, jak uratować swoje dziecko, postanowiła iść prosić o pomoc Walentego. Zaniosła do tego świętego kapłana to dziecko i prosiła go, aby u Boga wstawił się i wyprosił łaskę uzdrowienia. Walenty zaczął pościć w intencji uzdrowienia tego dziecka i dziecko to odzyskało zdrowie.
I przeżyło. Zapraszamy oczywiście wszystkich. Nasze sanktuarium można odwiedzić przy okazji pielgrzymki na Jasną Górę, zwłaszcza w Roku Miłosierdzia ogłoszonym przez papieża Franciszka. Warto nawiedzić nasze sanktuarium, aby przed wizerunkiem Matki Miłosierdzia wyprosić miłosierdzie dla nas i dla całego świata.